Wiosna już tuż, tuż i to nie tylko ta kalendarzowa. Coraz ładniejsza pogoda i coraz wyższa temperatura zachęcają wszystkich miłośników aktywnego stylu życia do poprawy formy. Jak szybko i skutecznie rozruszać się po zimowym zastoju? Czy w ciągu kilku tygodni można odbudować formę i zrzucić zbędne kilogramy wyhodowane podczas zimowych wieczorów? Posłuchajmy rad fachowca, instruktora z siłowni MOSiR w Tarnobrzegu.
Wiosna już za kilka dni, właściwie kalendarzowo za kilka dni, ale pewnie za parę tygodni zrobi się taka prawdziwa wiosna i będziemy musieli zdjąć wierzchnie ubrania i każdy z nas chciałby wyglądać dobrze. Czy jest taka szansa, żeby w ciągu 2-3 tygodni odzyskać straconą w czasie zimy formę? Oczywiście pytanie dla tych, którzy w zimą nie uprawiali żadnych sportów i siedzieli w domach przed telewizorami.
No tak, no szansa jest <clears throat> w tak krótkim okresie, co prawda, 2-3 tygodnie, ale myślę, że wszystko od nas zależy, jak się przyłożymy do tego, no i z jakiego punktu zaczynamy. Także wszystko można zrobić i mamy różne formy treningów, przygotowania, między innymi mamy siłownię. Także tutaj można naprawdę wiele rzeczy robić przed właśnie takim okresem wiosennym. Można sobie robić ćwiczenia siłowe, można robić ćwiczenia aerobowe, także naprawdę no, tylko przychodzić. A oczywiście tutaj wszystkiego się dowiemy, jak przyjdziemy.
Jaka częstotliwość treningu jest potrzebna, żeby w dość szybkim czasie odzyskać formę?
No ja myślę tak, że jeżeli ktoś no, nie jest w ogóle związany z jakimkolwiek treningiem, no to nie zacznie od przychodzenia codziennego na siłownię, bo to by się skończyło na pewno bólami <laughs> mięśni i to dużymi. Ale 3-4 razy spokojnie może sobie zacząć, około godzinki takiego treningu połączonego, troszeczkę kształtującego, troszeczkę aerobowego. Także
Czy dobry trening, taki właśnie powiedzmy te 3-4 razy w tygodniu, musimy połączyć z jakąś odpowiednią dietą, czy same ćwiczenia nam wystarczą?
nie no, wiadomo nie od dzisiaj, że ćwiczenia same nie wystarczą, no zależy jeszcze od naszej genetyki oczywiście, natomiast no, dieta jest tu bardzo ważnym czynnikiem. Ważne jest to, co myślę, że już od dawna wszyscy wiedzą, żeby był odpowiedni czas między posiłkami, żebyśmy starali się jeść w odpowiednich godzinach, poniżej 3 godzin byłoby najlepiej, 5 posiłków, 4, 5 w tych granicach byłoby najlepiej. No oczywiście na posiłek się muszą składać odpowiednia ilość węglowodanów, białka, możemy bazować i powinniśmy bazować przede wszystkim na warzywach.
No, jeśli chcemy troszeczkę się umięśnić, mieć trochę więcej mięśni, to również wchodzi w grę jak najbardziej oczywiście <laughs> mięso każdego rodzaju, zwłaszcza białe, także na takiej zasadzie.
Jakaś optymalna pora treningów dla takiego normalnego, zdrowego organizmu jest? Czy lepiej ćwiczyć rano, czy wieczorem, czy w południe?
Powiem tak, to jest kwestia przyzwyczajenia organizmu, czy będziemy ćwiczyć wieczorem, czy rano. No, generalnie ćwicząc rano, można troszeczkę siebie więcej dać, jak się przyzwyczaimy, podkreślam, bo mamy dzień cały przed sobą jeszcze, więc ta energia, którą mamy, którą żeśmy zdobyli przez noc, gdzie się regenerujemy śpiąc, możemy ją wykorzystać. Więc byłoby fajnie, gdybyśmy ćwiczyli rano. Natomiast często jest tak, że przyzwyczajeni jesteśmy ćwiczyć popołudniami, a nawet wieczorami. I można by powiedzieć, że ogólnie godzina 17, 16, 18 jest to taki trening optymalnie udany i dobry dla większości ludzi. Ale podkreślam, kwestia przyzwyczajenia, jak się przerzucimy na trening ranny bardziej, to efekty naprawdę mogą być duże.
Mamy już optymalne pory ćwiczenia, może teraz optymalne składy posiłków. Czy zaczynamy od posiłku rano węglowodanowego i potem przerzucamy się na białka, czy odwrotnie? Jak zrobić, żeby tą dobrą formę jednak odzyskać?
Tak, no oczywiście węglowodany i białka to są rzeczy bardzo podstawowe i to nie ulega wątpliwości. Natomiast jeśli chodzi o poranne posiłki, czyli śniadanie i kolejny posiłek, zdecydowanie musimy pamiętać o węglowodanach, ponieważ nie mielibyśmy energii. Oczywiście z białka możemy czerpać energię, ale wtedy też ten <laughs> mięsień nie będzie tak do końca odżywiany. Także przewaga węglowodanów oczywiście w połączeniu z białkami. Natomiast w późniejszych godzinach typu już bliżej kolacji czy kolacja, powinniśmy jednak bazować na zdecydowanie białku w różnej postaci. Niekoniecznie mówiąc białko mamy na myśli po prostu jajka, ale mięso na przykład. No tak jest.
Albo ryby.
Albo ryby. Ryby bardzo dobre są, potrafią być bardzo smaczne, jak się dobrze przyrządzi, także zdecydowanie tak. Tym bardziej, że przyswajalność i ilość białka w rybach jest bardzo, bardzo duża, porównalna przecież prawie jak w kurczaku, także jak w białym mięsie.
O czym musimy zupełnie zapomnieć na czas wiosny, lata, żeby dobrze wyglądać? Czy jest jakaś taka grupa pokarmów, które należy wykreślić zupełnie ze swojego jadłospisu?
No <laughs> oczywiście, że tak, zwłaszcza jak mamy za dużo wagi, zdecydowanie wszelkie cukry, czyli mam na myśli po prostu nasze słodycze, które kochamy. I tu absolutnie trzeba to odciąć, jeśli chcemy w krótkim czasie zrobić dobrą formę.
Czy przez słodycze rozumiemy tylko, nie wiem, cukierki, ciasta, czekoladki, czy są to również wszelkiego rodzaju napoje dziwne, gazowane?
Oczywiście, że tak, no zwłaszcza słodzone sztucznie, gazowane, zdecydowanie polecam <laughs> niegazowane, soki naturalne, jeśli już chodzi o to. Natomiast oczywiście wszelkiego rodzaju napoje, Także, czy też ciasta słodkie z dużą ilością mas i tak dalej.
A napoje energetyzujące, które no, teoretycznie jak ćwiczymy mogą nam się przydać, czy są dopuszczalne i są dla naszego zdrowia nieszkodliwe?
No, <laughs> powiem tak, jak się nadużywa, wiele rzeczy jest szkodliwe i te napoje też zdrowe to one nie są. Na pewno nam wspomagają, no, są na bazie kofeiny, więc na pewno tą energię mamy znacznie większą i czujemy się dobrze w tym czasie, ale jeżeli będziemy nadużywać takich napoi, to na pewno na zdrowie one nam nie wyjdą. Także nie polecam w sensie ciągłego używania, ale również nie neguję tego. Jeśli ktoś naprawdę chce się w tym momencie lepiej <laughs> poczuć i mieć więcej energii, raz na jakiś czas, jeśli nie ma innej możliwości, <laughs> no może to po prostu wypić, ale na pewno nie jest to zdrową rzeczą. Zawsze zaczynamy od rozgrzewki i to powinno być taką bazą, a taką rozgrzewką może być na przykład wiosłowanie. Taką rozgrzewką może być bieganie na bieżni, orbitrek czy rower. Chodzi o to, żeby rozgrzać sobie mięśnie i generalnie, żeby się rozgrzeć. To jest na początek. Ważną rzeczą jest, bo później może się nam nie chcieć <laughs> zrobić sobie brzuszki zaraz po rozgrzewce, czyli mięśnie brzucha w kilku ćwiczeniach przynajmniej. Najlepiej, żeby to były ćwiczonka łączone, czyli jedna seria na jednym stanowisku, druga, trzecia. Zdecydowanie lepiej reagują nasze mięśnie. No, następnie przechodzimy na trening ogólny, jeśli mówimy o treningu kształtującym, ale zachowując odpowiednią ilość powtórzeń, bo to jest bardzo ważne, żeby jakby nie męczyć się specjalnie, jeśli chodzi o ciężar i budować ten mięsień, chociaż wiadomo, że <laughs> po jednym czy dwóch treningach i tak tego mięśnia nie powiększymy, ale generalnie staramy się robić, czyli robić taki trening, żeby wyszczuplać ten mięsień, rozgrzewać, wzmacniać. Więc duża ilość ruchów jest zdecydowanie wskazana, a mam na myśli zdecydowanie powyżej 15 powtórzeń w serii. Serie łączone też by były rzeczą całkowicie pozytywną.
Siłownia to z pewnością bardzo skuteczna forma odbudowania kondycji. Wprawdzie podczas ćwiczeń na siłowni spalamy w ciągu godziny około 400 kilokalorii, podobnie jak podczas pływania, to aerobik pozwoli nam spalić w tym samym czasie już 550 kilokalorii, bieg nawet 1000 kilokalorii, a znacznie mniej ekstremalny marszobieg nawet do 500. Skutecznym sposobem spalania zbędnych kalorii jest też jazda na rowerze. Podczas jazdy z prędkością 10 km na godzinę możemy spalić w ciągu 60 minut 300 kilokalorii, ale pedałując już z dwukrotnie większą prędkością, w tym samym czasie nasz organizm spali nawet 600 kilokalorii. Możliwości jest więc wiele, wystarczy je tylko dopasować do swoich własnych upodobań i wiosnę przywitamy w dobrej kondycji i z dobrym samopoczuciem. Powodzenia!